Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ym, Dzisiaj chciałem Wam zaprezentować y, dość ciekawą sprawę. Mianowicie chciałem Wam przedstawić pewien build, layout ym, w Destiny, który w miarę ułatwi Wam grę i poruszanie się w Destiny. Mianowicie chciałem Wam przedstawić zestaw w połączeniu z Monte Carlo oraz y, tymi y, dwoma rodzajami butów i atrybutem z artefaktu, jakim jest splot słoneczny. Generalnie o co chodzi w tym buildzie? Broń Monte Carlo zapewnia nam odnowę walki wręcz za każdym razem, gdy zadajemy obrażenia bądź zabijamy jakiegoś mobka. Zdarza się też tak, że gdy będziemy zabijać mobki, odnowi nam całą walkę wręcz. Co za tym idzie? Praktycznie co chwilę możemy używać naszego właśnie uderzenia jakby takiego, który jest pod C na Tytanie. Również działa to ym, na łowcy. Yy, łowca ma taki elektryczny skill, który po wślizgu może jakby tak wystrzelić yy, tym swoim kosturem elektrycznym. Ale mniejsza właśnie. Chodzi o to, yy, ten build może wam pomóc w bardziej wymagających mobkach, które mają więcej H P. I również ten, ten, jak to powiedzieć, ten dodatek, czy tam, no tak, dodatek z tego artefaktu, który jest, jakim jest właśnie splot słoneczny. I już wam właśnie pokazuję, na jakiej to zasadzie działa. Jak widzicie, zregenerowało nam całą walkę wręcz i możemy znowu atakować mobki. Czasem wystarczy praktycznie jeden strzał, żeby wy-, wygenerować nam całą zdolność walki wręcz. Jest to, wydaje mi się, że bardzo pożyteczne, jeśli są jakieś wymagające mobki w naszej aktywności, którą wykonujemy.
Jak widzicie, damage waha się od sześćdziesięciu do nawet stu tysięcy. Wydaje mi się, że jest to dość pokaźny damage, że tak powiem. I strasznie ułatwia nam to właśnie poruszanie się, grę. Jak widzicie, zdolność walki wręcz jest praktycznie od razu, jeśli zadajemy obrażenia. I taki boss praktycznie na raz schodzi. Dodatkowo chciałem powiedzieć na temat tej broni kwestię taką, że broń tą można jedynie uzyskać z engramów egzotycznych. Niestety nie można jej dropnąć z żadnej misji heroicznej i czegoś tego typu. Chciałem wam również pokazać drugie buty na Tytana, które jakby mają przeskakujący damage, czyli mamy jakąś grupkę mobków, załóżmy dziesięć, uderzymy ich właśnie z tej naszej umiejętności walki wręcz i wszystkie te mobki jakby przeskakującym damage'em zostaną zniszczone. Są bardzo fajne buciki, polecam je na takie większe jakieś, jakieś ustawki, że tak powiem, a natomiast te na takie bardziej wymagające mobki. Strasznie przydają się właśnie. Jeszcze pokażę chwilę, jak działa w ogóle ten, ten build. Że jakieś mobki jeszcze tutaj akurat wykonuje aktywność w śniącym mieście i może jakiś jeszcze mobek będzie wymagający.
Włamali się do naszych świątyń. Przeklęli nasze miasto. Zdziesiątkowali.
Otworzyć to przejście, czy nie? Nie chcę nas puścić.
A, tam mamy iść. Dobra. Jakoś tak dziwnie pokazało. Nie chcę was zanudzać tutaj właśnie tymi aktywnościami, bo robię sobie tak z nudów. Ale chciałem właśnie nagrać wam taki odcinek w sumie pokazowy. Pokazać wam właśnie ten ciekawy build na Tytana. Sam właśnie bardzo często korzystam z niego, jeśli robimy jakieś aktywności tam z, właśnie z klanem. O, ta aktywność właśnie polega na odzyskaniu. Jednak tutaj będziemy mieli jakieś mobki, także to będzie ostatni jakby pokaz yy, tego wyposażenia i będziemy widzieć się dopiero w kolejnych filmikach. Ajajaj. Tego się nie spodziewałem, że tak mnie wypchnie. Dobrze, a tu zakończę ten krótki odcinek, bo taki pokazowy, i będziemy się widzieć w kolejnych filmikach. Do zobaczenia, cześć.